Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak nagrywać na YouTubie. Wpisujemy, czekajcie, B A N D I K A M i wyskakuje wam, zaraz wam pokażę, taka właśnie strona. Taka właśnie strona. I klikamy, jeśli chcecie za darmo, Download Bandicam. Potem to. Potem klikamy to. I tu jest takie coś, bo to jest i uruchom. I tu się właśnie pobiera. Zaraz wam powiem, kiedy się pobierze. Jeszcze 13, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. I wchodzi. I teraz wchodzicie na YouTube i powinien wam się pokazać, bo ja to nagrywam oczywiście na Bandicamie. I się włączacie to i macie. I jeszcze nie można tu nagrywać. Nie można tu nagrywać. Poczekaj. Nie można tu nagrywać. Tylko nie można tu nagrywać, tylko tu. I to na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie więcej materiałów z poradników, dajcie kciuka w górę. Narka.